Siemka. No to dobra. Rodzinne bongo. My uwielbiamy Michała Poliwodę. Polubiliśmy go. No, poprosimy go o jeden kubeczek, ale nie na teraz. Ja myślę, że kiedyś nam się przyda. No. <laughs> I bez... W ogóle ja nawet nie prosiłem tej postaci, żeby to zrobiła, a ten patrzył się tak śmiesznie. No dobra. Aha. <laughs> Znowu. Dobrze, że A jej nie wzięła. Siemka. Chcemy to. Bonio chcesz? Nie. Nie mamy nawet z czego. Musimy poczekać, aż nam się wykurują. Ten kurde szpont to jest wariat. On wszystko naprawi ci w domu. On to wszystko zrobi. On jest zarąbisty. Hmm. Szaman przyszedł. Poprosimy jeszcze jedną. Tak, ja też poproszę. Siemka. Witaj. Tym razem zawodowo. Chociaż w zasadzie ze mną to se gadasz, bo się kurwa znamy. O, mam dwie. No, teraz we dwoje bierzemy. Planujemy ślub po ayahuasce. <laughs> Tak, zarąbiście. Dał mi jeszcze jeden, będę miał na kiedyś. To jest ziom, kurwa. Przyjdzie, da ci, jeszcze cię ogarnia. Gada z tobą. Ta tutaj, kurde, odchwaszcza, no sama z siebie, no super. Naprawdę super. Ten gada se z rośliną. <laughs> Nie no, kocak. Hmm. Pomaga jej w tym. W zasadzie to ona mu pomaga. No ale to jest w sumie jej wspólne, więc super. O. <laughs> Uczy się czegoś nowego na temat roślin, a ona sobie gada z ziomkiem.
O, jest, time to, time to lecieć. Kurde, ona będzie szybsza. Niestety. No, o, są pytania. Też to ma, może się uda wziąć śluby, kurde. Ślub obaj na tripie. Kurde, jakby się tak udało, to byłoby super. No, tak, wszyscy lecą dobrze, ale... No, kurde, Summer będzie szybsza. Joj, tylko Summer może. I teraz zobaczmy. No i kurde, no nic nie mogę nic z nim zrobić. Hmm. No, jesteśmy w innym świecie, ale cofamy i druga próba będzie. Może coś jeszcze odkryjemy. O, a ten? Follow ma też. Ten <gasps> ma coś innego. Weź ego sobie napraw. Może followować, ale Tyron Emma? No i udało coś się. On odkrył coś w sobie, także też wyszedł bardzo dobrze. Ale będzie jeszcze jedna próba w, in-, w tym pięknym świecie tam, żeby weszli oboje. No, to już tutaj. Na mega mocnej. Udało im się. <laughs> Jeszcze Summer jest właśnie w tripach. Także załóżmy, że są. <laughs> O kurde, jest w innym świecie. I do tego, o Jezu, super wyszło. Oboje na mega pizie wzięli ślub. No i znowu Summer może się wysłać. <laughs> To Summer, ona jest teraz, no, jest młodą panną młodą. <laughs> Gratulujemy Summer, panie, panie młodej. Gratulujemy też tobie, Szpont. Jest tu szczęśliwa, ale już chce się jej szczać. Grzebuszka ziemna. <laughs> A ta co? Porozmawiaj?
On musi ten, a ty z nim gadaj sobie. Wpadaj, ty to jesteś zawsze mile widziany. Chodź zobacz. Z- Jesteśmy, przyszedłeś właśnie na nasze wesele. <laughs> Tak, tak, naprawdę. Haha, gratulujemy. No i szpont tutaj. Mężula typowy, naprawił wszystko. Tylko teraz musi to ogarnąć. Hmm, ogarnął to. I maluje jeszcze. Oboje będą malować teraz. Rodzinne malowanie. I sobie gadałem jeszcze z ich ziomkiem. Oni, oni we troje są mocną ekipą według mnie. Na razie oficjalnie szamana wstąpiamy do naszej ekipy. Będziemy ubiegać z nim o to, żeby się do nas przeprowadził w następnym odcinku. Także już zachęcam do oglądania. E, hashtag osiem, a jakiś grubcio. Znaczy tak się wydaje grubcio. Może jest. Może nie. Wyrąbane. No, spada już ziomek. No, my idziemy spać. A ty czerwony to... <laughs> Jak jest biały, to jest i czerwony, czajcie. On będzie czerwony. Ale no, tutaj organizujemy imprezę. Bardzo spięty. Coś się mu dzieje? Tamten co robi, w ogóle dłubał w uszu. Co, jak możesz tak zachowywać? Przestań. Wkurwia go, no. Ale jak ja mu zaraz wyjebię. Jeszcze jest bardzo spięty. No, na bardzo spiętym to uważaj, no, chłopie, bo... No, kurwa. Strzała dostaniesz. Bum! Kurwa, nie wkurwiaj mnie nawet. No, bardzo pewny siebie. <laughs> W ogóle to jest chyba ten gospodarz. Co? Kurwa. Co co chodzi? Kurwa, wkurwiasz mnie. Dosyć tego. Ja się nie pierdolę. <gasps> Kopnął mnie. I u-, czemu mu run away? Ale wkurwiony jest. O Boże, nie. Żeś przesadził, nie? Masz ciepłego sandwicha do ust. A. <laughs> No. No. Tak, tak, jeszcze chwila. No nie, nie, no jaki nóż, chłopie, jak to jest sandwich. Ale patrz, no, usmażyłem go. A ta se gra w <laughs> telefon. W ogóle nie... Aha, ona już se wzięła w ogóle sama, widzę. <laughs> Bez pytania, nawet żeśmy tego nie widzieli. A ten, no, za moją wolą, no, znaczy, no, był bardzo spięty, tak, każdemu może się zdarzyć. Nawet właściciela można za, zajebać. To jest właśnie NarcoSims.
No. I jego synowie przyszli ze mną pogadać sobie. Znaczy jeden syn, drugi to nie wiem, to chyba nasz ziomek przyszedł. A ona poszła na ostatnie piętro. W ogóle co to za pokój? Może tego chłopa to był pokój. To teraz będzie nasz. Chodźmy tu. <laughs> Zapraszam was do mojego pokoju. O, no jest moja żonka, ale dzisiaj wyszła. Hmm, hmm, hmm. Się wystroiła, ja też w zasadzie się wystroiłem. Tak? Masz piksę. Dzięki. No, kurwa, bardzo spięty jestem. Może coś mi pomoże, dzięki bardzo, ale chcę się bawić, tak. Chodźmy, chodźmy na dół. <laughs> O, patrz, o niech... A, on się mnie boi chyba. No weź, płatny urlop. Taki był zamysł ogólnie. <laughs> No i zabawa od razu skoczyła. Ale nadal jest spięty, bo kurwa za pierwszym razem nie udało mu się zabić, tylko tamten się obronił jakoś, ale... No wkurza, nie? Przynajmniej, ale... Że pewność siebie, kurde, killa nie, nie przebija, nie? Weź sobie jeszcze pokrusz. O, to jest nasz najlepszy kumpel. Michał. Michał jest najlepszy. On z nami może przy... O, kurde, on jest kotem. Weź sobie. Nigdy ci nie dawaliśmy, bo jesteś szalonym, ale dzisiaj impreza urodzinowa nasza, weźcie. Niepowodzenie. <laughs> Tam jakieś głupie questy, ja to wyrąbane mam. Ważne, że jesteśmy my we trójkę i się świetnie bawimy. Blech, niedobre to było. Lol, jakieś niedobre mu dała. Aż musiał do kibla iść. A ten se cygaro pali. Kurde. No jest, jak on się jak się bawi, to bawi. A może zajebał im tutaj. <laughs> Bo może to też tak być. Wszyscy w jakimś stresie biegają. No w zasadzie trup tam jest na dole. Znaczy już puchar został po trupie. Bo już go kosiarz wielki wziął. Co on wziął? Ja nie mów, nasz... Nasz chyba... Jak on se wziął chyba... Aje. Jezu, to jest, to jest wariat, nie? Jeszcze mają bardzo flirciarski. Kozacki mają. Wręcz... O! Dawaj, S. Jeszcze raz. Hm. Jazda. Mm. <laughs> Taka flirciarska, że aż go wzięła. A on, kurde, a je zajebał se. Ale też jak oni się czują najlepiej na świecie.
To jest idealna impreza, a nie żadne niepowodzenie. Oni się bawią najlepiej. Zarąbisty, to jest, to jest ich impreza urodzinowa. Po dzień po ślubie. I to jeszcze w jakimś zamku w ogóle. Głębokie więzy. Ej, ona coś gada na... Ej. Ona pewnie ma problemy, żeby za... A, bo zabija. Trzy osoby już zabił. Ale ona jest teraz oszołomiona. A on teraz w ogóle gada zadowolony bardzo z nią. A, bo on aje. Ona go tam skrzyczała i znowu... Nie, chyba nie. Nie, teraz już gadają, ożywiona rozmowa. A ten pewnie ją tam namówił, żeby weź, to... W ogóle jak on miło na to gadał. On umiał ją przekonać. Ona krzyczała na niego, że zabija, już trzecią osobę zabił. A on jakoś on tam powiedział, że kurde ją przerobił tak, że nic jej się nie stało. I jeszcze poziom fizyczny wzrósł, to już w ogóle będzie kozakiem. O, i posypujemy dla każdego. Aha, tylko jakaś Bella, jak ja nie, nawet nie widziałem. Bella Ćwir, to chyba też jest ich z rodziny. Belka. No przyszła, nawet się nie przywitała. Ten flirciarskie zapoznanie, <laughs> ho, ho. O, siemka. Ale Summer wie, że nic się nie stanie, nawet jeśli tak sobie z nią gada. A ten co? Nie chcesz se czegoś wziąć? A ty? Cassandra? Leci. No. <laughs> Ale widać, wygląda teraz na wesołą. Cassandra, jeszcze jedno? No, S. Ohoho. Przebiło mu wszystko, teraz się czuje aż nie swój. Oni se tu śpią. No to wypierdalajcie mi z tego pokoju. Mi się chce ten. A tu fajny wystrój macie. Tak. Wypierdalać mi stąd. O! A ja zabiję tego. Macie najlepszy wystrój. No pechowo trafiłaś. Ha, ha, ha. Co mi będziesz, kurwa, męża podrywać? Nie, no tak naprawdę to... <gasps> O, ty też już. A ty co? Uciekaj stąd, Cassandra.
No, to teraz możemy, możemy się zabawić. Dobra, już w tym łóżku, bo tamto jest za, za duży szaszor się narobił. Haha. No i co tu robisz? Wypierdalaj, bo skończysz jak oni. No, starałem się o dziecko. To jest noc poślubna. No i patrz, patrz, i urodzinki, mówiłem wam, urodzinki ma. A za, za jakiś tam później <laughs> będzie miała ona. Bo to tam kilka godzin różnicy miały. No. O, jeszcze się z nim zaprzyjaźnia. On to go zaczął lubić. Dzięki niemu ma pracę w zasadzie. A ten go w ogóle gada z nim na czerwono? Czemu ma na czerwono tam? Aha, bo spać mu się chce. Ale mu tak wszystko. Ona też bardzo pobudzona, ale on w końcu poszedł spać. Opłać rachunki, bo nam kurwa odetną wodę. No i się zajął. Ale zajebisty melanż. Kurde, już kolejny dzień trwa. Osiągnięcie. Olsena. W ogóle jak on często musi się bawić. Szpont idzie do pracy. <laughs> I wrócił z melanżu do pracy. To koniec. Ciąg dalszy nastąpi.